Dobra. <clears throat> Przez wciśnięcie durnego klawisza przerwało mi się nagrywanie i gadałem bez sensu. No kurde. Mam nadzieję, że mnie nie zabiją tak łatwo. No kurde. Nie ma to jak sobie pogadać bez sensu, w próżni. Naprawdę. No, wybiegamy, wybiegamy i proszę państwa. Wspaniały tryb.
Hide! Gatling gun! Help me, goddammit! Destroy that Gatling gun!
Oż ty.
Now blast them! They're all around us! Go around them! More coming! See you in hell! Boys ain't backing down. Let's go!
Przywieźli nam Gatlinga, teraz go używamy przeciwko nim.
Jesus Christ! Take this, you son of a bitches!
Look out!
Hit the Thomas!
Tak, to już wiem, co się dzieje. Tomas oczywiście przeżyje.
Thomas!
Nie ma żadnego problemu.
Come on, move, goddammit! Let's get the hell out of here! Come on, move before they cut us down.
Pociski wybuchają nam pod naszymi stopami, ale to nic.
They're reloading their field pieces. Up the hill, come on, let's go!
Powiem szczerze, to jest dosyć ciężki kawałek gry.
Towards me, you dumbass. Get over here.
<laughs> Gdzie ten mój brat?
Go, go, go!
Drogi Reju, masz nie zginąć, bo cię zabiję. Jak zginiesz, będę musiał iść przez ciebie jeszcze raz.
Cover me! Thomas, come here! Thomas!
Gdzie? No, to sam wejdziesz, tak?
Right.
Myślałem, że to trzeba gdzieś... Mało amunicji. No to ładnie, teraz muszę się schować, bo teraz tu padnę. Reju, odsuń się.
Well, somebody's got a pretty good eye. We need to get higher. Come on. Yeah, come on. We're no good here.
<laughs> No, to mój ulubiony dźwięk.
Let's see how long it takes.
Too many of them.
Zaraz. Porozmawiaj z bratem, jaka po prostu... Jeden brat. Bracie, słuchaj, ledwo żyję, ale z tym porozmawiam.
Listen.
Now, I don't have time to fight about this. They're gonna shoot us like sitting ducks here.
They'll pass you too, unless we take out those cannons.
Now, I don't have that much TNT, but I got enough to push some rocks down on them.
Well, you and me, brother, just like old times.
I'm only doing this for them. Let's go.
No tak, nasi bracia się nie dogadują za bardzo.
Keep close.
Ale, że tak powiem, nie jest to istotne w tym momencie.
Come on.
Biegniemy.
Go, go!
I już, ja tu wcisnę F5, żeby się zapisało. Bo wiecie, jak się nie zapisze, to jest później problem. I ja już ten problem miałem dwukrotnie. Gdzie musiałem przechodzić długie kawałki gry, żeby dojść do momentu.
W których, że tak powiem, zakończył mi się zapis. <clears throat> Nie zostawiaj brata, no dobra. Chodź tu, łachmyto. <gasps> Widzicie, jak dobrze ten klawisz wcisnąłem? Chodź tu, Reju. Patałaszku.
Hurry!
A się wleczę.
Look out!
<sighs>
This way.
Poważnie.
Keep close. I'll blow that rock loose. That should do it. Just cover me.
Don't worry.
Thomas! You there or did you decide to take a damn nap?
Ktoś to do mnie strzela. Tak szkaradnie. Sorry, ale tu nikogo nie widzę, naprawdę.
Get yourself shot, boy. I'm gonna friggin' kill you.
Jeden mniej. Przez chwilę go widziałem, o jest.
Say adios, amigo. 10 seconds. Run away.
<laughs> Nieźle zniknął.
Get your ass out of there.
That'll stop 'em. Not for long.
Kilka godzin później.
What are they waiting for?
Chief, my name is Barnsby, Colonel in the Second Corps of the Army of Northern Virginia. I'm here for that medallion, and I will offer you a fair exchange. Hand it over right now, and I will give you back something that you hold dearly.
Son of a bitch. He's got your son.
I am already dead, father. Do not talk to them.
You hand over that medallion or he will die. Right here, right now.
Banagunsi yanishtishtinne innana ba'anne sinlera. Seeing father is Apache. He will face death bravely.
Look around you. Your village is gone. Your people are dead. Are you willing to sacrifice your last male heir? You ready to let your line, your tribe, your people die out?
Let him go. Hausa! Let him go, and Running River will get you the medallion.
No, Chief. I want it in my hand. Then I let him go. Understand?
Running River understands.
Good. I'll be waiting in the ghost settlement. You surely know where that is. You have until sundown tomorrow, or your son dies.
Wszyscy mają until sundown.
That medallion ain't where you think it is, Chief.
What do you know of it? Where else would it be? Who would dare take it?
Your son.
Celność 32%, nie za fantastycznie.
Ah, my faith is my shield. I have repeated these words over and over, for they are all I have left. Job had never lost his faith, even though he lost everything he held dear. How can the Lord allow such